Proszę Państwa, ja teraz parę słów w aspekcie tego, że odbywa się spotkanie w Osace G dwadzieścia, a pan Jackowski przedstawia swoje najnowsze wizje i odczucia. Ja swoje zresztą, no nie tyle przepowiednie, co odbiór intuicyjny i polityczny też przedstawiam w oddzielnych takich mikrofilmikach. Pan Jackowski straszy, że wojna najdalej we wrześniu, ale czy tylko z Iranem i niestety prawdopodobnie z naszym udziałem, może stać się faktem. Po wizjach pana Jackowskiego trudno być optymizmem, optymistem. Optymistą. Wygląda, że awantura z Iranem, która już się rozkręca, szybko i dobrze się chyba nie skończy. W Osace się niby przywódcy dogadują, właśnie tu pokazuję pana Putina z, Putina z Trumpem. Gadają, no ale gadać sobie można, a skutki mogą być różne. Ale to nie musi być dogadywanie się trwałe. Stany chcą nadal niemal bezwzględnie dominować. No pan przecież Trump twierdzi, że American First i dyktować prawa nawet poza O N Z, na przykład totalny zakaz eksportu irańskiej ropy, co dla mnie jest kuriozalnym wymysłem. Jak sobie może Iran na to pozwolić? A to nic dobrze nie, nie wróży.
Nie, wchodzi.
A to nic dobrze nie wróży. Ponieważ każdy chce być first, nie tylko pan Trump, Rosja, Izrael, Indie, Araby. W takiej sytuacji podobne stanowisko. Dlaczego ma nie być first, nie? A na sojusz U S A, między innymi według pana Jackowskiego, ale nie tylko, może nas niestety kosztować też udział w tej wojnie. A ciekawe, że pan Jackowski twierdzi, że w wojnie weźmie tej udział również Turcja. Tylko najciekawsze, po czyjej stronie, bo wiadomo, że stosunki amerykańsko-tureckie są coraz gorsze, a Turcja nie ma złych stosunków z Iranem. No a pan Trump ostro atakuje, sankcje wprowadza na Turcję. No więc to może być bardzo różnie. No a gdyby powstał sojusz Iran, Rosja, Chiny, Turcja, no to perspektywy Ameryki w tej wojnie są nieciekawe. Ale mam nadzieję, że panowie nie podpalą świata, więc módlmy się i obserwujmy. Ora et labora. Amen.